Gin tonic, winogrona z płatkami chili.
Nie mamy płatków chili.
Aha, a to co to jest?
Dzika róża.
<laughs> A to by dobre było, jakby weszło. Cześć Dram Explorers Bar, cześć Akademia Domowego Barmana. Dzisiaj razem ze Stefanem przygotujemy dla Was gin z tonikiem.
Wybraliśmy mnóstwo składników, wszystkie są łatwo dostępne. My wybraliśmy to, co mieliśmy w lodówce, parę rzeczy dokupiliśmy i sami nie do końca wiemy, co z tego wyjdzie, ale na pewno damy Wam znać, czy nam to smakuje, czy nie. Dlatego bierzcie wszystko, co macie pod ręką, bawcie się, miksujcie tak jak my dziś to zrobimy. Klasyczny gin tonic. To jest smak lata. <laughs>
<coughs> Wytrawny.
Z dodatkiem wody różanej. Kwiatowe, fajne. Z dodatkiem malin. Więcej malin. I teraz to ma sens.
Zdrowy gin z tonikiem. Jagody goi albo goji i rozmaryn.
<laughs>
Pachnie rozmarynem.
Zdecydowanie pachnie rozmarynem.
Czerwony pieprz i żurawina. Czuć czerwony pieprz, ale za mało pikantne. Nie powinieneś tego próbować.
<laughs> Zaryzykuję. Tak, nie chciałam tego <laughs> próbować.
Z burakiem i z chili.
Ja jestem przerażona.
Ma to sens. Smakuje mi.
Coś, czego ja się nie mogłam doczekać, czyli gin z tonikiem z ogórkiem kiszonym.
<laughs>
Bardzo proszę.
Czekaj. Kwaśne.
Nie jest to najgorsze, co miałam w swoim życiu, ale mam taki szalony pomysł.
Kwaśne i ostre. Za dużo tabasco.
Ogórka kiszonego nie polecamy, ale
<laughs> I tabasco też nie. Pomidory i szczypiorek. Bardzo warzywne.
ja bym pomidora rozgniotła, może wtedy.
I jest ostrość od szczypiorku.
Truskawka, imbir.
A truskawka madlowana czy taka zwykła?
Madlowane.
Zajebiste. Truskawka z imbirem.
Zdecydowanie polecamy.
Tak, tylko madlowana. Tabasco ponownie, ale tym razem z rzodkiewką. Spoko. Bardzo ziemne.
Ostre, przede wszystkim ostre.
Ale ziemne też, torfowe.
Borówkami i bazylią. Fajne.
Czuć borówki o dziwo.
I bazylię. Ja bazylię bardzo lubię, więc dla mnie to jest fajna opcja.
Tak. Winogrona i czosnek.
Winogrona przeszkadzają.
Gruszka kolendra. Smaczna gruszka, ale więcej kolendry.
Serio więcej kolendry?
Więcej kolendry. No to mam więcej kolendry.
Tonik różany Soda Rosa z mango. Egzotyczne.
Jedne z lepszych.
Mhm.
Z marchewką i koperkiem.
O.
Trochę jak rosół, tylko wytrawny i z alkoholem.
Będzie zielony ogórek i dzika róża. Dobrze smakuje ogórek infuzowany ginem.
Gin z tonikiem z żółtkiem jajka. Wygląda to obrzydliwie.
Interesujące. Zaskakująco.
Ja bym to posoliła.
Mhm. Troszeczkę soli.
Ale <laughs> interesujące i przy tym zostańmy.
Interesujące.
Pokazaliśmy Wam kilkanaście różnych opcji, jedne mniej, drugie bardziej szalone. Jeśli chcecie zobaczyć więcej takich materiałów, dajcie nam znać w komentarzach pod filmem. Zapraszamy Was także na Akademię Domowego Barmana, naszą grupę na Facebooku, gdzie znajdziecie ten materiał i wszystkie poprzednie.
Oprócz tego dzięki za całe wsparcie, jest super móc dla Was tworzyć materiał i mam nadzieję, że widzimy się, słyszymy się.
Cześć!
Cześć.